Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy, kochani, Dzień Dziecka, z tej okazji życzę wam wszystkiego najlepszego. Miał być odcinek specjalny, ale nie potrafiłem go wymyślić, ponieważ laptop mi nie działa i jakby miałem nagrać odcinek z Robloxa dla was na Dzień Dziecka e, i dla mnie też, <laughs> no, no ale niestety laptop mi nie działa i nie mam, e, no w sensie nie działa mi tak, że ten e, taki panel dotykowy mi nie działa i e, muszę mieć myszkę, żeby go włączyć, a nie posiadam myszki, dlatego muszę ją kupić. No a że mieszkam na zadupiu, to nie kupię jej sobie tak po prostu. E, więc moi drodzy, przepraszam was za to. Dzisiaj będzie odcinek, w którym będziemy zgadywali zagadki zadane przez sztuczną inteligencję, ponieważ poprzedni odcinek z e, sztucznej inteligencji wam się spodobał, dlatego stwierdziłem, że nagram dzisiaj kolejny odcinek właśnie ze sztucznej inteligencji. E, kochani, życzę wam oczywiście udanego Dnia Dziecka, sobie również, każdy jest dzieckiem, polecam każdemu być dzieckiem, bycie dzieckiem jest super. Dobrze, więc pierwszą zagadką, którą zadała nam sztuczna inteligencja jest, co jest zawsze przed nami, ale nigdy nie możemy go dotknąć. Mm, nie wiem, ten, jutro, jutro, bo było, było podobne w zagadce, więc teraz napiszę co? Brawo, zgadza się? Ja napisałem ci. Dziw, dziw, dziwne to, dziwne to. Dobra, kolejna zagadka. Napiszę kolejna zagadka tutaj do niego. Ym, co zawsze rośnie, ale nigdy nie dorasta? Dzieci, które umierają. Jezu, przepraszam, nie no. Mój czarny humor się od, odzywa, więc na, napiszę do nie, nie, niego tutaj co z znakiem zapytania. Ogień. Mm. No, w sumie trochę. No ale myślę, że moja odpowiedź również była yy, prawidłowa. Dobra, napiszę do niego kolejna zagadka. Yy, kolejną zagadką jest, co jest ciężkie, ale nie waży nic. Co jest ciężkie, ale nie waży nic? Tona. Nie no, tona waży coś, nie? Słowo tona brzmi ciężko, no ale to też nie może być. Yy, co jest ciężkie? Ciężka jest matematyka, żeby ją pojąć i nie waży nic. Więc napiszę tutaj do niego co? Mm, to cień. A czemu jest ciężki cień? Bo, bo mój? Bo, że mój cień ciężki? Ale on nie pocisnął. Dobra, napiszę do niego kolejna zagadka. Będziemy rozwiązywali dzisiaj dużo zagadek. E, kolejna zagadka. Łatwe są te zagadki w sumie. Tak dużo jest odpowiedzi w sumie. Co jest zawsze przed nami, ale nigdy się do nas nie zbliża? Zawsze przed nami? Zawsze przed nami jest, kochani, kolejny dzień. Dobra, ale napiszę do niego co tutaj. To przyszłość. No to chyba dobrze powiedziałem, ja? Że przyszłość. Dobra, kolejna zagadka.
Co jest zawsze wokół nas, ale zawsze ukryte? Nie mam pojęcia, więc napiszę od razu co. To powietrze? No w sumie trochę tak. Trochę tak. No dobrze, ja bym teraz zadał jakąś zagadkę tematyczną, więc zadaj zagadkę może o czymś. Zadaj za... zagadkę o... O czym może być zagadka? O Dniu Dziecka, o. Bo dzisiaj jest Dzień Dziecka. Zadaj zagadkę o Dniu Dziecka. Oto zagadka o Dniu Dziecka. Który dzień w czerwcu jest poświęcony dzieciom i obchodzony jest na całym świecie? To nie jest zagadka, to jest jakby pytanie, jakby na spra- Więc napiszę po prostu co? No pierwszego czerwca, tak? Przecież to... To pierwszego czerwca, no ale bez sensu jest to zagadka, to jest takie zwykłe pytanie w sumie. Tak samo jakbym zapytał, co ma Ala. No Ala ma kota oczywiście, zawsze ma kota. Dobra, zadaj zagadkę o dziecku. Trochę pedofilsko to brzmi, zadaj zagadkę o dziecku. Niech zada zagadkę o dziecku i zobaczymy, czy ten... Co jest małe, słodkie i lubi się bawić? Ale to odpowiedź jest dziecko. Małe, słodkie i lubi się bawić? <laughs> Mały pedofil karzeł? Nie no, przepraszam, moje, moje, mój czarny humor jest okropny, przepraszam was wszystkich bardzo serdecznie. Dobra, więc na, napiszę dziecko. Tak, to dziecko. Okej, super, super odpowiedź. Dobra, zadaj zagadkę o młodzieży. Zadaj zagadkę o młodzieży. Zobaczymy, co to będzie za zagadka. Kto ma wiele energii, uwielbia spędzać czas z przyjaciółmi i lubi próbować nowych rzeczy. Napiszmy jakąś głupią odpowiedź, na przykład twój stary, to będzie idealna odpowiedź. Zobaczymy, czy też powie. To nie jest odpowiedź na zagadkę. Odpowiedź brzmi młodzież. Wow. Odpowiedział dobrze, więc yy, zadaj zagadkę. Po prostu napiszę teraz zadaj zagadkę. Co jest ciężkie, ale nie można go złapać. Co? No to powietrze było, nie? Oddech. Dobra, kolejny. <laughs> Jednak, jednak moja odpowiedź nie była trafna. Co jest zawsze przed tobą, ale nie możesz go zobaczyć? Odpowiedź brzmi przyszłość. Dobra, to już było. E, zadaj... Dobra, napiszę po prostu kolejna. Kolejna, kolejna zagadka, tak powinien zrozumieć. E, oto kolejna zagadka. Co jest złote, ale nie jest metalem? I ja. Ja. Napiszę mu ja. Ja jestem złoty i nie jestem metalem. Dokładnie. Odpowiedź brzmi ja. Chyba ja. Powinien napisać odpowiedź brzmi ty. Ja jestem złotym człowiekiem, prawda? Dobra, napiszę kolejną zagadkę. Niech tutaj zadaję zagadki w nieskończoność.
To jest zawsze przed tobą, ale nigdy nie mówi ani nie mówi ci niczego. Nie mówi ani nie mówi niczego. Dob- dziwne to jest, więc napiszę od razu co. <laughs> Cień. Dobra, trochę tutaj się zlagowało ta zagadka, więc napiszę kolejna zagadka. Kolejna zagadka niech zadaje cały czas. W ogóle niektóre zagadki się powtarzają. Co jest takie delikatne, że jednym dotknięciem się rozpada? Mój stan psychiczny. Nie no, żartuję. To był żart, kochani, taki joke. Dobra. Napiszę mu co. Co jest delikatne i zawsze się rozpada? To jest jajko. Jednym dotknięciem się rozpada? No nie za bardzo, jajkiem trzeba walnąć, żeby się... Bez sensu trochę ta zagadka, więc napiszę kolejne. Ciekawe, czy o mnie by zadał zagadkę. Co jest tak, takie ciężkie, że nikt nie może podnieść, ale kiedy zostanie położone na białym papierze, zostawia czarne ślady. Ja pomalowany czarną farbą. Yy, napiszę ja. Odpowiedź mi brzmi ciężarówka z oponami. Jest bardzo dziwna ta zagadka. Dobra, zadaj zagadkę o mnie. Zadaj zagad... zagadkę o mnie. To będzie ciekawa zagadka. Co to osoba, która kocha podróże, sport i dobre jedzenie, ale nienawidzi wstawania wcześnie rano? Mm, nie wiem. Napiszę nie wiem. To ty. No nie uwielbiam sportu. Napiszę mu, że nie lubię sportu. Ciekawe co odpiszę. Nie lubię sportu. Przepraszam, nie wiedziałem. Co lubisz robić wolny czas? Dobra, on jest taki... Taki ten... Towarzyski, że, yy, że szkoda gadać. Więc napiszę mu za, z, zadaj yy, ciężką zagadkę. Ciężką zagadkę. Ciężką zagadkę, zagadka o mnie. Ciężka. Co jest takie cenne, że każdy chce je mieć, ale kiedy już je ma, chce się go pozbyć. Kokaina. Napiszę mu koks. Ciekawe co napiszę. Odpowiedź brzmi klucz do sukcesu. Uważam, że koks jest dużo lepszą odpowiedzią. Yy, myślę, że moja odpowiedź tutaj wali wszystkie odpowiedzi na łeb. Dobra, yy, kolejna zagadka. Co jest takie, że jeśli podajesz je komuś, to go zawsze zadowoli, ale jeśli spróbujesz zjeść, to już nie będzie takie dobre. No znowu koks tutaj pasuje, matko jedyna. Dobra. Rada. Nie, no ale tutaj pasują takie dziwne odpowiedzi. Dobra. Yy, kolejna zagadka napiszę. Zagadka, dobra. Co jest takie, że im więcej bierzesz, tym mniej zostaje. Jezus Maria, czemu cały czas kokaina pasuje? Do, wszystko tutaj pasuje. Dobra, napiszę znowu koks. No, no kiedyś musi, kiedyś muszę trafić, kochani.
Dziura. Dobra, m- moje odpowiedzi są zawsze na topie. Za- zadaj zagadkę o koksie. Bo uważam, że skoro cały czas tutaj pasuje, to powinienem spróbować o koksie. Przepraszam, że taki narkotyczny temat, na taki narkotyczny temat wyszliśmy, ale dobra. Nie mogę wykonywać zadań, które promują lub zachęcają do używania narkotyków. Czy mogę zadać inną zagadkę? Napiszę mu tak. Dobra, trochę bez sensu jest ten robot jednak. Co jest takie, że gdy to kupisz, nigdy nie używasz, a gdy używasz, nigdy nie widzisz? Nie wiem. Napiszę mu nie wiem. Myślę, że to bardzo dobra odpowiedź, nie wiem. Trumna. Co jest takie, że gdy to kupisz, nigdy nie używasz, a gdy używasz, nigdy nie widzisz. O matko, ty cię... Ta zagadka jest okej. Trumna. Okej, fajna zagadka. Napiszę zadaj kolejną. To jest takie, że gdy je mierzysz, nie masz, a gdy mierzysz, masz. Też nie wiem. Dziura. Nie wiem, dziwne, to dzi- dziurę się nie mierzy. Dobra, nieważne, kochani, ale widzę, że na liczniku się nabiło dziesięć minut. Piękne, piękniusie. Kochani, widzimy się jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym materiale. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to pomińcie mój podbródek i nie piszcie nic o nim, ja wiem, że jest ogromne. Widzimy się, kochani, jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku. Pa, pa!